Dzień dobry.
Dzień dobry.
Y, Ja się zastanawiałam, czy mogę znaleźć tu niezgodną książkę?
Mm, no niestety nie ma.
No, no to może Papierowe Miasta?
Oj, nie ma niestety.
No to może Gwiazd naszych wina?
Z przykrością mówię, że nie ma. Naprawdę. E, ale może ten obcy.
E, Już czytałam.
Mm, no to może Dzieci z Bullerbyn też są bardzo fajne.
Dzieci z Bullerbyn czytałam też już.
A Ania z Zielonego Wzgórza?
To to już przeczytałam trzy razy.
Oj, to nie wiem, co mam ci doradzić. Chyba nie znajdziesz tutaj książek, które chcesz.
No trudno. Dziękuję.
O, też nie było. Ja też tutaj już pytałam. I też nie było tych książek. Pozostaje nam tylko grać w gry.
Tak.